Rozdział czternasty. Sprzątanie pomieszczeń w części mieszkalnej. Typy sprzątania w gospodarstwie rodzinnym, różnice między nimi i organizacja sprzątania. Utrzymanie w porządku całego mieszkania wymaga wielu różnorodnych prac, tak że wykonanie ich każdego dnia w całym mieszkaniu nie byłoby możliwe, a nawet i potrzebne. Aby pracę nad utrzymywaniem porządku i czystości w mieszkaniu ułatwić, a równocześnie żadnej związanej z tym czynności nie zaniedbać, dzielimy całokształt sprzątania na trzy grupy: sprzątanie codzienne, tygodniowe i okresowe. Różnica będzie tutaj polegać jedynie na liczbie prac włączonych do danej grupy sprzątania i na stopniowaniu ich zasięgu, nie na jakości ich wykonania. Wszystkie bowiem prace muszą być wykonane dokładnie. Do sprzątania codziennego należą prace takie jak palenie w piecu, zaściełanie łóżek, uporządkowanie wnętrza pokoju przez oczyszczenie i ułożenie na miejscu używanych w ciągu poprzedniego dnia, a nie schowanie, a nie schowanych przedmiotów, uporządkowanie podłogi i odkurzenie mebli w zasięgu ręki. Sprzątanie tygodniowe w każdym pokoju obejmuje czynności wyżej wymienione jako codzienne, z tym, że dodamy jeszcze omiecenie ścian z pajęczyn, wynoszenie i trzepanie dywanów, przetarcie okien, luster i drzwi, pastowanie i froterowanie, umycie albo uszorowanie podłogi, wyczyszczenie metalowych klamek i okuć, a w końcu starcie kurzu z górnych powierzchni. Poza tymi czynnościami do sprzątania tygodniowego należy również uporządkowanie komórek i skrytek, jeżeli znajdują się w pomieszczeniu. Sprzątanie tygodniowe poszczególnych pokoi przyczynia nam dużo dodatkowej pracy, to też przeprowadzamy je tylko w jednym pokoju dziennie, przeznaczając na poszczególne dnie tygodnia te same pokoje, a kuchnię zostawiamy zawsze na sobotę. Do porządków okresowych włączamy wszystkie czynności związane z utrzymaniem czystości wszystkich przedmiotów znajdujących się w części mieszkalnej gospodarstwa, a ponadto drobne naprawy i doraźne remonty, które należy w mieszkaniu przeprowadzić. Do sprzątania okresowego włącza się także uporządkowanie strychu i piwnic. Jest to zasięg pracy olbrzymi, dlatego też pracę tę należy rozłożyć, stosując odpowiednią organizację.
Ponieważ całkowite, od podłogi aż po sufit, sprzątnięcie poszczególnych pokoi wymagałoby intensywnej pracy w ciągu dwóch, trzech dni, co wytrącałoby domowników z normalnego trybu życia, należy z zakresu tej pracy wyeliminować wszystkie czynności polegające na czyszczeniu i odświeżaniu wszystkich przedmiotów znajdujących się w danym pokoju. Czynności te należy wykonać wcześniej, tak żeby można było wstawić do uprzątniętego pokoju lub oczyszczone, już oczyszczone przedmioty. W ten sposób okresowe porządki w każdym pokoju będą się sprowadzać do wyniesienia wszystkich nie za ciężkich przedmiotów, odkurzenia ścian i sufitów, umycia okien i drzwi oraz do oczyszczenia i wykończenia podłóg. Potem dopiero wniesiemy i ustawimy oczyszczone uprzednio urządzenie pokoju. Będziemy więc grupować poszczególne rodzaje urządzenia według techniki, którą stosujemy do odświeżania, na przykład obrazy i lustra z całego mieszkania oczyścimy w jednym dniu, meble politurowane w drugim, meble wyściełane oraz serwety i narzuty w trzecim, przeznaczając te same dnie tygodnia na podobne prace, aby ułatwić sobie przygotowanie środków i przyborów. Sposób, w jaki należy przystąpić do rozplanowania tych czynności, omówimy w następnym rozdziale. Dużą pomocą w przeprowadzaniu porządków tygodniowych i okresowych będą przyrządy mechaniczne przyspieszające pracę, a oszczędzające czasu i wysiłku. Należą do nich przede wszystkim przyrządy elektryczne, odkurzacz, froterka oraz ręczny przyrząd do cyklinowania podłóg. Sprzątanie codzienne. Sprzątanie codzienne powinno obejmować wszystkie pokoje, korytarze, łazienkę i ubikację. W jakiej kolejności i o jakiej porze będziemy sprzątać pokoje, będzie to zależeć od trybu życia rodziny. W każdym razie należy dążyć do tego, żeby wspólnie z innymi mieszkańcami uporządkować już wczesnym rankiem korytarze, klatki schodowe, a w domkach na osiedlach dróżki prowadzące do furtki. Jeżeli osoba prowadząca gospodarstwo rodzinne nie pracuje zawodowo, codzienne sprzątanie pokoi rozpocznie od pokoju jadalnego, który powinien być sprzątnięty przed śniadaniem, po czym przechodzi do sprzątania innych pokoi, jeżeli wchodzą one w skład mieszkania, a sypialnię pozostawia na koniec. Zaraz po opuszczeniu ich przez mieszkańców otwiera okna i rozkłada pościel do wietrzenia.
Po ukończeniu sprzątania w pokojach, kiedy już przestaje się przenosić przybory, śmieci i brudną wodę, przychodzi kolej na sprzątanie korytarzy wewnętrznych, przedpokoju, łazienki i ubikacji. W każdym pokoju przed rozpoczęciem sprzątania należy otworzyć okno, zimą wybrać popiół z pieca do wiaderka nakrytego wilgotną ścierką oraz rozpalić w piecu. Następnie zebrać dywaniki i chodniki, wytrzepać je na wolnym powietrzu, a resztę kurzu, kurzu usunąć szczotkowaniem. Drobne przedmioty, odzież i tym podobne powinni domownicy odkładać na miejsce w chwili, gdy przestają się nimi posługiwać. Jeżeli tego nie uczynią, trzeba rozrzucone przedmioty pochować. Powierzchnie gładkie, jak stoły, kredensy, zetrzeć, serwety strzepnąć, meble wyściełane oczyścić szczotką i przesunąć bliżej drzwi, aby zacząć zamiatanie od tej części pokoju, która się znajduje najdalej od drzwi. Zamiatanie zaczynamy od czyszczenia dużych dywanów specjalną miotełką, a w jej braku niezbyt twardą szczotką do szorowania, osadzoną na kiju i wyłącznie do tego celu przeznaczoną. Po oczyszczeniu dywanu zawijamy jego końce ku środkowi i zamiatamy podłogę. Zamiatając należy uważać, aby nagłymi ruchami szczotki nie wzbijać kurzu. Wymiatać dokładnie spod mebli i kątów, śmieci przesuwać od najdalszego kąta ku drzwiom, drzwiom, a szczotkę prowadzić od siebie. Aby zapobiec unoszeniu się kurzu, należy zamiatać szczotką owiniętą w wilgotną ścierkę, która będzie pochłaniać pył. Jeżeli zamiatamy podłogę niemalowaną, lakierowaną lub linoleum, ścierka może być zmoczona wodą i mocno wyrzęta. Raz lub dwa razy w tygodniu zamiatamy podłogę lakierowaną i linoleum ścierką skropioną olejem. Podłogi nacierane pastą zwykle wiążą kurz. Dobrze jest jednak zamiatać je ścierką lekko zwilżoną terpentyną, a potem przetrzeć suknem dla nadania połysku. Po zebraniu i wyniesieniu śmieci rozprostowujemy dywan i ustawiamy meble w należytym porządku. Kurz należy ścierać dopiero w jakieś pół godziny po ukończeniu sprzątania, a do zbierania go należy używać ściereczki flanelowej nasyconej olejem.
Sprzątając sypialnię, należy pod, podczas wietrzenia pościeli napalić w piecu i przystąpić do słania łóżek. Jeżeli w sypialni znajduje się umywalnia, należy wylać wodę z miednicy i wiadra, wypłukać je, wytrzeć do sucha ściereczką do tego celu przeznaczoną, a dzbanek napełnić świeżą wodą. Po ukończeniu tych czynności przeprowadzamy dalsze sprzątanie tak jak w innych pokojach. W łazience należy uporządkować ręczniki, wylać wodę z miednicy i mydelniczek, aby mydło nie rozmakało, miednicę wymyć i wytrzeć specjalną ściereczką. Muszlę klozetową wymyć specjalną szczotką ryżową i spuścić wodę. Na zakończenie wytrzeć podłogę na wilgotno. Do codziennego sprzątania używamy niewielu środków. Są to woda, mydło, olej lniany i terpentyna. Z przyborów potrzebne są twarda szczotka na kiju do zamiatania dywanów i ręczna do ich czyszczenia, szczotka na kiju do zamiatania podłogi, ręczna szczotka, czyli zmiotka, i śmietniczka, czyli łopatka, do zbierania śmieci, specjalna okrągła szczotka do mycia klozetu, ścierka do podłogi zwilżona wodą, ścierka nasycona olejem lub terpentyną, ściereczki do zmywania i wycierania miednicy i wiadra w sypialni i w łazience oraz ściereczki flanelowe nasycone olejem do ścierania kurzu. Aby otrzymać tak zwaną impregnowaną ściereczkę, skrapiamy tu i ówdzie olejem zwykłą flanelową ściereczką, ściereczkę, zwijamy ją ciasno i pozostawiamy na kilkanaście godzin, aż olej wsiąknie w całą ściereczkę, która po takim przygotowaniu zbiera i wiąże kurz, a meble nie brudzi olejem. Kolejność czynności przy sprzątaniu codziennym. jeden. Wietrzenie pokoju i pościeli. dwa. Zimą palenie w piecu. trzy. Umycie rąk i ubranie się w czysty fartuch. cztery. Zasłanie łóżek. pięć. Doprowadzenie do porządku umywalni. sześć. Czyszczenie mebli wyściełanych. siedem. Czyszczenie dywaników i chodników. osiem. Zamiatanie podłogi. dziewięć. Odkurzanie przedmiotów na zasięg ręki.
Sprzątanie tygodniowe. Oprócz czynności codziennych do sprzątania tygodniowego w sypialni, umywalni i łazience należą następujące prace przeprowadzane w podanej tu kolejności. Punkt pierwszy. Długotrwałe wietrzenie pościeli łącznie z materacami, zbadanie materaców, czy nie są zapluskwione i ewentualne zastosowanie środków owadobójczych, przesunięcie materaców do innego położenia. Punkt, punkt drugi. Zdezynfekowanie gorącym roztworem sody kompletów i umywalni, zmycie wodą z mydłem, oczyszczenie z plam i wytarcie płyt marmurowych i cerat. Punkt trzeci. Dokładne wymycie wanien i umywalni zbiorowych i zdezynfekowanie ich lizolem lub chlorkiem, wymycie okrągłą szczotką muszli klozetowych i zdezynfekowanie sedesów. W jadalni i innych pomieszczeniach należy zastosować następującą kolejność. jeden. Wynieść na podwórze, wytrzepać i wyszczotkować dywany. dwa. Wyczyścić meble wyściełane szczotką do ubrań zwilżoną wodą z amoniakiem, wynieść je do innego pokoju lub okryć pokrowcami przed zakurzeniem. trzy. Omieść kąty z pajęczyny koło futryn i z sufitów szczotką owiniętą w flanelowy woreczek lub ścierkę. cztery. Wytrzeć z kurzu górne powierzchnie mebli i pieca często płukaną ściereczką. pięć. Wyczyścić metalowe klamki i okucia w drzwiach, oknach i meblach jednym ze środków do czyszczenia metali. sześć. Przetrzeć szyby w oknach i obrazach oraz, oraz lustra tamponem zwilżonym spirytusem denaturowanym. siedem. Oczyścić podłogę. Wyszorować podłogę niemalowaną wodą z mydłem lub sodą kaustyczną, zmyć czystą wodą i przetrzeć ściereczką zwilżoną olejem podłogę lakierowaną lub linoleum. Zapastować i wyfroterować podłogę woskowaną. Podczas przeprowadzania porządków tygodniowych stosujemy najszerzej przyrządy mechaniczne, na przykład elektryczny odkurzacz, froterkę i tym podobne. Odkurzacz stosujemy do <clears throat> czyszczenia podłóg, dywanów, mebli wyściełanych, omiatania pajęczyn, odkurzania firanek, pościeli i wnętrz szaf oraz bibliotek. Nie należy sądzić, że wyżej wspomniane przyrządy mogą mieć zastosowanie jedynie w gospodarstwach zbiorowych. Są one również potrzebne w gospodarstwach rodzinnych, gdzie kobiety pracujące zawodowo muszą zużywać na sprzątanie czas przeznaczony na odpoczynek.
Bardzo ważne. W gospodarstwach zbiorowych zatem stosowanie przyrządów mechanicznych skraca czas pracy i daje oszczędność materialną, umożliwiając zmniejszenie kadry sprzątaczek. W gospodarstwie zaś rodzinnym oszczędza sił i czasu pra- kobiecie pracującej zawodowo oraz umożliwia jej przedłużenie odpoczynku i wzięcie udziału w życiu społecznym i kulturalnym. <laughs> W pensjonatach i domach wczasowych duże znaczenie ma staranne przeprowadzenie tygodniowego sprzątania jadalni, która idealną czystością i estetycznym wyglądem powinna umilać spożywanie posiłków. Sala jadalna powinna być jasna, dlatego też okna jej powinny być duże, a ich dekorację należy ograniczyć do niezbyt szerokich lambrekinów umieszczonych w górze okna i nie zasłaniających światła. Ściany powinny być jasno pomalowane, a meble wykonane z jasnego drewna. Nieliczne, dobre, spokojne w tonie reprodukcje, parę dobrze utrzymanych roślin doniczkowych ustawionych na parapetach okien podnoszą wygląd estetyczny jadalni. Aby zapewnić, aby zapewnić stołownikom dostateczną swobodę ruchów przy zajmowaniu i opuszczaniu miejsc w jadalni i stworzyć warunki sprzyjające łączeniu się ich w grupy towarzyskie, należy umieścić w jadalni małe stoliki kwadratowe, czteroosobowe i ustawiać je ukosem, narożnikami do siebie, przy czym krzesła sąsiadujących ze sobą stolików nie powinny opierać się o siebie poręczami. Jest to najbardziej racjonalny i ekonomiczny sposób ustawiania stołów. Takie rozmieszczenie stołów nie zasłania podłogi tak jak ustawiane w jadalniach internatów długie stoły z szeregami krzeseł. To też w tak urządzonej jadalni należy podłogi utrzymywać szczególnie starannie, a stoły i krzesła często odświeżać. Stoły do posiłków nakrywamy obrusami, które należy zmieniać tak często, jak tego wymaga potrzeba. Powinny one być zawsze czyste i niepoplamione. Oszczędniejszym sposobem jest obicie płyty estetyczną, jednobarwną, jasną ceratą i ułożenie na niej ukosem białej kwadratowej serwetki. Na środku dla dekoracji stawiamy wazonik z żywymi kwiatami, a w zimie z kilkoma małymi gałązkami świerkowymi.
Wazonik nie powinien być wywrotny, cały bukiet nie za duży i nie za wysoki, a woda nieskazitelnie czysta. Nakrywając do śniadania, stawiamy na stołach, na stołach talerzyki deserowe, filiżanki na spodeczkach i wyporcjowane pieczywo oraz dodatki, a napój podajemy w dzbankach. Tak samo nakrywamy do zimnej kolacji. Do obiadu i kolacji gorącej kładziemy na stole jedynie sztućce, ponieważ potrawy podaje się na talerzach już wyporcjowane. Wszystko, co przynosimy do stołu w obecności konsumentów, powinno być podawane na tacach. Naczynia brudne zbieramy ze stołu również na tacę, kładąc osobno sztućce i osobno talerze. Porządki okresowe. Sprzątanie okresowe dokonywane dwa do trzech razy w roku powinno obejmować wszystkie pomieszczenia tak w gospodarstwach rodzinnych, jak i zbiorowych, od piwnic do strychu, a każde pomieszczenie od podłogi do sufitu. Należą tu więc omiatanie sufitu i ścian, czyszczenie tapet, boazerii, ścian malowanych olejno i wykładanych kaflami, zaklejanie dziur w ścianach, szczególnie koło futryn, mycie okien, drzwi i pieców, oczyszczenie i odświeżenie podłóg, a jeżeli trzeba, wyskrobanie ich wiórami i zapuszczenie woskową zaprawą lub polakierowanie na nowo. Każdy przedmiot znajdujący się w mieszkaniu powinien być wtedy oczyszczony i naprawiony. Takie sprzątanie przeprowadzone od razu zajęłoby, zależnie od wielkości mieszkania, od dwóch do trzech tygodni i przerwałoby na cały ten okres normalny bieg życia mieszkańców. Dlatego też sprzątania okresowego należy wyodrębnić takie prace, które można wykonać niezależnie od procesu oczyszczenia poszczególnych pomieszczeń. Będzie to czyszczenie obrazów, dywanów, odświeżanie mebli, czyszczenie drobnych przedmiotów ozdobnych lub użytecznych, czyszczenie i trzepanie odzieży, pranie firanek, serwet i tym podobnych. Przedmioty oczyszczone poza sprzątaniem i ustawione tymczasowo na miejscach wynosimy z danego pomieszczenia bezpośrednio przed sprzątaniem dla ochrony ich przed ponownym zakurzeniem.
Przy sprzątaniu okresowym poszczególne czynności powinny następować po sobie według poniższego zestawienia. Punkt pierwszy. Usunięcie z danego pomieszczenia obrazów, dywanów, firanek i lekkich mebli. Punkt drugi. Wyniesienie rzeczy z szaf do przewietrzenia, książek z szafy bibliotecznej, odsunięcie ciężkich mebli od ścian. Punkt trzeci. Wybranie popiołu i sadzy z pieca, ewentualnie wylepienie go. Punkt czwarty. Odkurzenie sufitu i ścian, pieca z zewnątrz, ciężkich mebli, odświeżenie tapet lub boazerii, umycie ścian metalowych, ach, nie to. Umycie ścian malowanych olejno lub wyłożonych kaflami. Punkt piąty. Zamiecenie podłogi. Punkt szósty. Umycie okien i drzwi. Punkt siódmy. Zawieszenie firanek i obrazów. Punkt ósmy. Oczyszczenie podłogi i przysunięcie mebli ciężkich do ścian. Punkt dziewiąty. Odkurzenie dywanów, tkanin dekoracyjnych, mebli lekkich, wytrzepanie odzieży. Punkt dziesiąty. Ułożenie odzieży i bielizny w szafach i w szufladach oraz książek w bibliotece. Punkt jedenasty. Ułożenie dywanów, ustawienie mebli lekkich, rozłożenie tkanin dekoracyjnych i serwetek ozdobnych. Punkt dwunasty. Wytarcie kurzu. W gospodarstwach zbiorowych typu mieszkalnego, pensjonaty, domy wczasowe, porządki okresowe przeprowadzamy w sezonie martwym, przeznaczając na nie odpowiednio długi czas przed otwarciem sezonu. W internatach zaś wykonujemy je w czasie ferii. A w zakładach, w których nie ma przerw w ruchu, jak restauracje, kawiarnie, łączymy je z remontem, który przeprowadza się raz w roku. W ciągu roku przeprowadzamy porządki tygodniowe, co dwa do trzech tygodni odkurzając ściany i urządzenie za pomocą odkurzacza elektrycznego, a podłogę czyścimy froterką elektryczną. Różnice w przeprowadzaniu porządków w gospodarstwach rodzinnych i zbiorowych. Z gospodarstw zbiorowych typem najbardziej zbliżonym do rodzinnych są domy wczasowe, pensjonaty, a poniekąd i internaty. To też przede wszystkim te zakłady bierzemy pod uwagę, porównując je z gospodarstwami rodzinnymi.
Przy porządkowaniu pomieszczeń w gospodarstwach zbiorowych posługujemy się tymi samymi środkami i przyborami, stosując prawie tę samą technikę, starając się jednak jak najszerzej stosować przyrządy mechaniczne. Organizacja porządków z natury rzeczy musi być inna niż w gospodarstwach rodzinnych z kilku przyczyn. Po pierwsze, prace te wykonują sprzątaczki czy też pokojówki w ramach swych godzin pracy zawodowej, co umożliwia należyte rozplanowanie pracy we właściwym czasie. W domu rodzinnym praca może być wykonana często dopiero w godzinach wolnych od pracy zawodowej, nieraz dla danej czynności nieodpowiednich. Po drugie, w gospodarstwach zbiorowych obiekt do sprzątania jest znacznie większy, więcej osób jest zatrudnionych przy sprzątaniu, to też konieczny jest podział pracy pomiędzy poszczególnych członków personelu. Podział ten powinien być terytorialny, to znaczy, że każda sprzątaczka czy pokojówka powinna mieć przeznaczoną pewną liczbę pomieszczeń do uprzątnięcia i powinna być odpowiedzialna za czystość i porządek w tych pomieszczeniach. Aby personelowi ułatwić pracę, należy każdej z pracownic oddać do wyłącznej dyspozycji komplet przyborów potrzebnych do sprzątania i dostarczać regularnie przydzieloną na pewien okres ilość potrzebnych do sprzątania środków. Do przechowywania środków i przyborów każda z pokojówek powinna mieć osobną szafę lub skrytkę zamykaną na klucz oddany do jej dyspozycji. Jeszcze jedną z przyczyn odmiennej organizacji pracy w gospodarstwach zbiorowych jest różny od rodzinnego tryb życia mieszkańców, a w następstwie tego inna kolejność sprzątania poszczególnych pomieszczeń. Wczesnym rankiem, zanim mieszkańcy się obudzą, muszą być posprzątane korytarze, łazienki, wspólne umywalnie i ubikacje. Wspólne umywalnie trzeba będzie sprzątnąć jeszcze raz, gdy wszyscy mieszkańcy ukończą toaletę poranną. Sprzątanie sali jadalnej należy tak umieścić w planie prac, żeby sala była gotowa przed rozpoczęciem wydawania śniadania. Po sprzątnięciu jadalni sprzątamy, sprzątamy biblioteki, czytelnie, świetlice i inne sale przeznaczone do wspólnego użytku, a w końcu sypialnie. <clears throat> Ponieważ sprzątanie sypialni zależne jest od tego, kiedy opuszczają je mieszkańcy, dobrze jest, gdy kierownictwo uzgodni z mieszkańcami godziny zwalniania pokoi na czas sprzątania. Wtedy można sprzątać sypialnię nie na wyrywki, lecz po kolei, a przybory i środki przenosić do sąsiednich pokoi, co bardzo usprawni pracę. Codzienne sprzątanie sypialni w gospodarstwie rodzinnym różni się od sprzątania pokoi mieszkalnych w pensjonatach i domach wczasowych. W internatach młodzież jest obowiązana zasłać łóżka i pochować przedmioty osobistego użytku. Do personelu należy pozamiatanie podłóg i pościeranie kurzu. Podłogę należy posypać wilgotnymi trocinami, do których kurz przylgnie i z nimi zostanie wymieciony. Sprzątanie tygodniowe wykonujemy w czasie zmiany turnusu. Gdy to jest niemożliwe, wówczas, wówczas rozplanowujemy sprzątanie poszczególnych pomieszczeń na dnie tygodnia. Sprzątanie okresowe przeprowadzamy w sezonie martwym, kiedy personel jest wolny od sprzątania codziennego. Czyszczenie, odświeżanie i drobne naprawy wykonujemy oddzielnie, łącząc je według techniki wykonania, a odkurzanie i uporządkowanie pomieszczeń przeprowadzamy tuż przed otwarciem sezonu.